Czerwony krzyż to symbol jest miłości, on nie zna granic lądów ani mórz. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge. Pókiś jest młody i szczęśliwy i uśmiech śle ci cały świat. Nieczęsto myślisz o tym druhu, o tym, że czuwa wierny brat. Lecz gdy żywiołu przyjdą klęski i wojny złe, i głód i bój, wówczas ci poda dłoń pomocną Czerwony Krzyż, przyjaciel twój. Czerwony Krzyż to symbol jest miłości, on nie zna granic lądów ani mórz. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge.
Polski Czerwony Krzyż w Kętrzynie działa już siedemdziesiąt lat. Pierwszy pełnomocnik tej największej w Polsce i na świecie organizacji charytatywnej pojawił się w naszym mieście w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Z tej okazji dwudziestego ósmego listopada w Urzędzie Gminy Kętrzyn odbyły się jubileuszowe uroczystości.
Wiadomo, że historia Polskiego Czerwonego Krzyża to sięga okresu tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Pierwszym pełnomocnikiem, który został powołany na nasz powiat, był ksiądz. Nazwiska, no niestety imienia nie pamiętam do dzisiaj. E, później, no wiadomo, pięćdziesiąty pierwszy rok, gdzie, gdzie, gdzie odebrano nam szpitale, odebrano nam karetki pogotowia. pięćdziesiąty ósmy, gdzie powołaliśmy pierwsze stacje przetwarzania krwi. E, Także ewaluacja Polskiego Czerwonego Krzyża była głęboka. Gama naszej działalności jest bardzo szeroka. Począwszy od zabezpieczeń imprez, które przede wszystkim tutaj młodzież zabezpiecza, szkolona przeze mnie. Poprzez, no niekiedy pomagamy również osobom, jednakże jak do tej pory nie mamy tutaj takiej pozycji w opiece nad chorym w domu ugruntowanej, dopiero raczkujemy. E, oczywiście paczki żywnościowe, świąteczne, czy to wielkanocne, czy, czy bożonarodzeniowe. E, wspieramy domy dziecka, czy w Reszlu, czy w Kętrzynie.
No, nie zapominajmy o dzisiejszej uroczystości, czyli o krwiodawstwie, gdzie u nas istnieją już dwa kluby krwiodawców. Jeden klub przy oddziale rejonowym w Kętrzynie, a drugi przy placówce Straży Granicznej w Barcianach. Współpracujemy również i, i pomagamy ośrodkowi dla uchodźców.
Moi drodzy, siedemdziesięciolecie, jakże piękna rocznica, krwiodawstwo, krwiolecznictwo, jakże szczytne cele. Dziękuję organizatorom, wszystkim zaangażowanym w działalność Polskiego Czerwonego Krzyża, najstarszej organizacji humanitarnej w Polsce, ale przede wszystkim, moi drodzy, dziękuję młodym ludziom, wolontariuszom, którym się chce bezinteresownie, sami z siebie pomagać, angażować się innym, potrzebującym.
Ja myślę, że Czerwony Krzyż bardzo mocno widać w naszym mieście, aktywnie uczestniczą w wszelkiego rodzaju wydarzeniach, czy to kulturalnych, czy sportowych, wspierają działania, działania samorządu poprzez swoją obecność, pomoc, jak również poprzez cykl szkoleń, który odbywa się między innymi w naszych szkołach, szkoleń dotyczących udzielania pierwszej pomocy. Jest to niezwykle ważne, żebyśmy my wszyscy wiedzieli, jak się zachować w, w ekstremalnych sytuacjach, a oni nam to umożliwiają, przekazują nam swoją wiedzę, swoją, swoje umiejętności, jak również aktywnie uczestniczą podczas zbiórki krwi. Jak dobrze wiemy, krew jest, krwi się nie da wyprodukować. Krew jedynie możemy pozyskać od, od zdrowego człowieka, a jest to niezbędny, jest ona niezbędna w procesie leczenia, czy to poważnych wypadków drogowych, czy, czy, czy mniejszych chorób, jest niezastąpiona. Dlatego chcemy podziękować za ich obecność, za ich działania, za to, że są z nami, nas wspierają.
Zawsze Czerwony Krzyż to mi się tak może przekornie, ale za chwilę postaram się wytłumaczyć, kojarzy mi się z niepodległością. Z niepodległością, z wolnością, a zaraz wam powiem dlaczego, bo, bo tak jak napisałem na Twitterze, jadąc jedenastego listopada po mszy w kościele w Reszlu z pomocą humanitarną na Ukrainę, napisałem, że niepodległość to jest też możliwość pomoc drugiemu, drugiemu człowiekowi. A dlaczego P C K z tą niepodległością? No bo w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, jak, jak P C K się tworzyło w Polsce, to, to wtedy niedawno Polska odzyskała niepodległość, tak? To jest takie pierwsze. Drugie, czytałem e, po zaproszeniu do Was trochę o historii Polskiego Czerwonego Krzyża, to w tych latach osiemdziesiątych ciężkich, jak pamiętamy, kiedy to nie do końca Wewnętrzne siły sprzyjały polskości i próbowały też rozmontować Polski Czerwony Krzyż na, na ziemiach naszego kraju, to ta organizacja też przetrwała. Też nie dała sobie, że tak powiem kolokwialnie dzisiaj, bo jesteśmy święti, to dzisiaj jest święto, żeby nie było pompatycznie, tak, to, to, to nie dała sobie w kaszę dmuchać, tak? I przetrwała, i funkcjonowała.
Osobiście też chciałbym podziękować, bo jeszcze jak dyrektor Kętrzyńskiego Centrum Kultury mieliśmy wymierną pomoc ze strony P C K Kętrzyńskiego. Każda impreza, każde wydarzenie bezpłatnie, charytatywnie, młodzież pod kierunkiem Andrzeja Paczkowskiego nas aktywnie wspierała, również wszelkie wydarzenia sportowe, także jest to bardzo konkretna pomoc dla naszego miasta i tak jak koledzy wcześniej również zapewniamy, że będziemy wspomagać w dążeniu do stworzenia grupy ratowniczej. Pewne kroki już podjęliśmy, może nie w kierunku grupy ratowniczej, ale w kierunku chociażby siedziby P C K. Aktualnie trwa remont. Mamy taką cichą nadzieję, że na gwiazdkę uda się oddać budynek przy ulicy Miejskiej dla wszystkich organizacji, w tym też dla P C K, gdzie też znajdują się magazyny.
Medale z okazji siedemdziesięciolecia otrzymały osoby prywatne, przedstawiciele władz i instytucji zasłużonych dla kętrzyńskiego oddziału P C K. Dodatkowo swoje coroczne święto obchodzili krwiodawcy. Z tej okazji wręczono również odznaki i legitymacje dla zasłużonych honorowych dawców krwi pierwszego i drugiego stopnia.
Zdecydowałem się oddawać krew ze względu na to, że miałem spotkanie z grupą H D K z Kętrzyna, rozmawiałem z nimi na ten temat i nakreślili mi to, że oddawanie krwi jest bardzo potrzebne nie tylko w naszym województwie, nie tylko w naszym kraju, lecz na świecie. Zdarza się bardzo dużo katastrof, bardzo dużo osób potrzebuje naszej krwi. Nie wiem, czy to można powiedzieć, bo takie nasze zachęcenie, ale z tego, że jestem również w Czerwonym Krzyżu i z tego, że oddaję krew, to dla mnie to jest przynajmniej sama radość, tak? Radość mi z tego, że moja krew y, pomoże komuś ocalić życie. Jak widzę karetkę specjalistyczną, która przewozi krew, to czasami mam takie przemyślenie, może akurat do poszkodowanego jedzie moja krew, że mój mały gest, poświęcenie moich pięciu minut na oddanie krwi, dwóch minut na wypełnienie zwykłej ankiety pozwala uratować życie innej osobie.
W szczególny sposób uhonorowano Adama Oknińskiego, który oddał rekordową ilość krwi na terenie powiatu kętrzyńskiego, ponad sześćdziesiąt pięć litrów.
Czasem były choroby, mogłem więcej oddać. Praktycznie jak większość zaczęło się od komisji wojskowej. Zaproponowano mi tam raz, no i, i ta, od tamtej pory to się ciągnie do dnia dzisiejszego. Na razie czuję się zdrowy. Myślę, że jeszcze z pięć sześć lat oddam.